Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku, w którym przychodzę jako troszeczkę inna osoba, ponieważ już nie jako mademoiselle, a jako madame, ponieważ jestem świeżo upieczoną żoną. <laughs> Bardzo wszystkim dziękuję za trzymanie kciuków, zarówno w trakcie, jak i przed, za tyle wspaniałych wiadomości, ciepłych słów w całym tym okresie tego szaleństwa dla mnie. Ale już wracam. Dwa tygodnie mnie nie było na internetach i wracam, ja zawsze wracam jak bumerang. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem, z małymi zakupami, z pięknymi rzeczami, które chciałabym Wam pokazać. Nie będą to rzeczy ślubne, nie będę Wam pokazywać, co dostaliśmy, jakie książki, jakie prezenty. Nie, nie, nie. Będzie tylko jedna rzecz z tych, z tych wszystkich, którą mi dała Kulka i od niej zacznę, ponieważ później będzie Ikea, później będą małe zakupy, ale na sam początek pokażę Wam coś, co dostałam od Kulki, co jest tak mega słodkie, tak mi się strasznie podoba. Są to kubeczki yy, z napisem mąż i żona, takie same dostaliśmy poszewki na poduszki i to jest tak uroczy prezent, niesamowicie fajny. Herbatkę już sobie będę od jutra w tym piła. Chciałam Wam jeszcze takie czyste, świeże wszystko pokazać. Ym, naprawdę fajnie. Jeżeli szukacie czegoś na prezent yy, i idziecie na ślub albo na wesele, to walcie do Kulki, ona Wam powie, skąd to wszystko jest, ponieważ ja nie wiem. Dalej chciałam Wam pokazać yy, zakupy z Ikei. O, Maltasiowa tutaj <laughs> siedzi, śpi mi na nogach. Yy, dalej chciałam Wam pokazać zakupy z Ikei, ponieważ weszliśmy tylko mm, do niej, żeby zobaczyć jakąś tam lampkę. Bartek potrzebował.
Tak jak wspominałam, a ja.
Ja nie wychodzę z Ikei bez dwóch rzeczy, czyli bez chociaż jednej świeczki i chociaż jednego szczura. E, Szczury to są te takie małe zabaweczki. One w ogóle coraz tłustsze są, tak mi się wydaje. E, I to są szczurki, które uwielbia Mija. Już ma ich kilka, dobrych kilka, w każdych czterech kolorach. Yy, najbardziej lubi te białe i za każdym razem, jak tylko siatka szeleści z Ikei, a ona wie, kiedy to jest, bo to jest inny jakiś szelest, no to wkłada głowę i szuka tego szczura. Te szczury są za około trzy złote, a zabawy jest naprawdę co niemiara. Później zmieniają kolor na szary, później są czarne, więc tak naprawdę możecie kupować tylko białe, a będziecie mieli we wszystkich kolorach szczury. Drugą rzeczą, bez której nie da się wyjść z Ikei, to są świeczki. Staram się zawsze brać tylko jedną, dzisiaj przyszalałam, wzięłam sobie trzy. W sumie to cztery, ale jedna taka waniliowa jest dla mojej przyjaciółki, dla Beci. To są lody waniliowe albo po prostu wanilia. Coś prze naprawdę uroczego, rewelacyjnego. Taka duża świeczka pali się czterdzieści godzin. No ja ją palę, palę, palę i jeszcze raz palę. Jest to mistrzowski zapach, bardzo delikatny, taki nienachalny. Idealny naprawdę do zapalenia nawet rano i niech się pali cały dzień. Oczywiście jak jesteśmy w domu. Drugą świeczką jest świeczka poziomkowa.
która pachnie jak taka guma z lat dzieciństwa. Taka typowo poziomkowa. Ja nie wiem, co to jest za guma. Dajcie mi znać, jeżeli macie tą świeczkę i powąchacie, albo wiecie, wąchałyście tą świeczkę i wiecie, o co mi chodzi. Jest mistrzowska, naprawdę. No i co ja oczywiście teraz robię, czego ja nienawidzę oglądać na filmikach u vlogerek, czyli jak one wąchają coś, opowiadają o zapachu, a ja, a ja nie mogę tego powąchać. No ale ogólnie ta świeczka jest super, naprawdę jest rewelacyjna, kocham ją. Wzięłam sobie oczywiście też świeczkę, jedną taką malutką, tego zapachu jeszcze nie miałam. Yy, to jest malina, czerwona porzeczka, jakaś śmietanka na tym, coś takiego. Yy, one się palą dwadzieścia godzin, te mniejsze. I pachnie owocowo, dość delikatnie. Nie byłam przekonana właśnie co do tego zapachu w sklepie, dlatego po prostu wzięłam mniejszą. Kolejną rzeczą, jaką wzięłam, yy, są to dwa opakowania do robienia lodów. Były właśnie w takich dwóch kolorach za niecałe dziesięć złotych. I powiem Wam, że ja tutaj nie będę robić samych po prostu zwyczajnych lodów, tylko będę sobie blendować e, owoce. Tak jak zawsze sobie robię różne szejki mleczne, to po prostu tutaj tylko mleka nie będzie, chociaż może, pomyślę. Ale nie, bardziej chodzi o to, żeby to były zamrożone owoce, które będzie później sobie można jeść. I na przykład chcę mieć takiego ananasa z pomarańczą albo z czymś takim, wiecie, tropikalnym, żeby robić. A drugie myślę na przykład truskawce, jagódce, bananie. No rewelacja. To jest coś zdrowego, pysznego na ciepłe dni, ekstra i niekaloryczne. No i wiadomo, co tam jest, więc samemu można robić. Nie wiem, czy już wspominałam, że takie opakowanie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje. Fajne, naprawdę świetna opcja, więc jeżeli macie dzieci albo y, lubi, lubicie lody na cieplejsze dni, które nie wiem, czy kiedykolwiek nadejdą w tym roku, ponieważ mamy końcówkę maja, a nadal jest zimno, to sobie możecie kupić. Fajna sprawa. Y, już od jutra zaczynam, y, zaczynam robić. Nie chciałam po prostu odpakowywać, żeby Wam pokazać na filmie, jak to wygląda w całości, jeszcze w folii. Będąc przy zamrażaniu, yy, wzięłam też dwie foremeczki do lodów, jedne w serduszka, drugie w kwiatki i powiem Wam, że tutaj yy, będę oczywiście zamrażać też w nich wodę, żeby było yy, coś fajnego do drinków, ale jeszcze lepszą opcją jest dodanie do tej wody właśnie różnych owoców, na przykład yy, truskawek albo mm, jagódek, malinek, kawałków ananasa, które też y, świetnie można zamrozić i jeszcze lepiej wyglądają w drinkach, nadają im smak. Naprawdę to jest taki dodatek, którego ludzie za bardzo nie używają. Świetnie. Te akurat są, jedne są głębsze, drugie są troszeczkę większe i świetnie, świetnie naprawdę sprawdzą się, aby później takie kostki e, Kostki lodu takie ciekawe właśnie z owocami wrzucić do drinków. Ja nie wpadłam na to, a to takie jest proste i kiedyś znajoma w zeszłym roku właśnie do wódki z kolą wrzuciła mi kilka kostek, gdzie były mm, jagódki, gdzie były właśnie truskawki i to było takie pyszne, nadało temu drinkowi taki świetny smak i później oczywiście mogłam jeszcze sobie łowić te owocki. No rewelacja, rozpłynęłam się, dlatego ja też będę to niedługo robić. Będąc przy alkoholu, e, <laughs> oczywiście tutaj mam też dwa zestawy do pokazania Wam fajnych rzeczy. Jak wiecie, IKEA robi niesamowicie świetne szklanki. Wszyscy znają te wysokie szklanki za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć z grubego szkła, z których rewelacyjnie się pije. Mają je także w wersji troszeczkę mniejszej, takie do drinków, do whisky na przykład. E, świetna sprawa. No i oczywiście w takiej samej formie mają e, kieliszki, sześć szklanek i dwa, cztery, sześć kieliszków. Sześć szklanek i sześć kieliszków oczywiście też nie mogło zabraknąć. Nie widziałam ich nigdy właśnie tych malutkich. Zawsze kupowaliśmy te duże, a teraz przyszedł czas właśnie także na, na te szklanki. Ja uwielbiam właśnie ten, ten rodzaj tych szklanek, ponieważ one są duże, ale nie za duże. Dobre do trzymania i świetnie się z nich pije. Z kieliszków raczej nie piję, ja wolę drinki. Będąc przy drinkach, nowe słomki w pięknych, pastelowych kolorach. O, tu jest mięta w ogóle, świetne, ten róż jest przecudowny. No, słomki jak słomki trochę większość powie, ale ja uwielbiam słomki i ludzie też uwielbiają słomki. Pamiętajcie, że jeżeli ktoś do Was przyjdzie, wrzućcie mu słomkę nawet do zwykłej wody. Naprawdę, to robi furorę. Nie zostawiajcie tak zwykłej szklanki. Kupcie sobie słomki za tam pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Ikei, wrzucajcie. Nie myjcie ich nawet z powrotem. Po prostu wrzucajcie je do szklanek. Kupiłam sobie też taką małą podstawkę. Ja nigdy tych podstawek nie miałam. Wszyscy je mają, ja ich nie miałam. Tak naprawdę szukałam takiej wysokiej, um, jak to się mówi, wysokiej tacki yy, z tym motywem tutaj koronki. Nie znalazłam, więc wzięłam sobie mniejszy ten talerzyk. Jeszcze były te duże takie, ale te duże to tak nie bardzo mi się mieszczą w tym moim małym mieszkaniu, więc wzięłam sobie mniejszy. Tu sobie będę trzymać moje świeczuszki nowe. Naprawdę yy, jestem dobrej myśli co do tego. No i ostatnia rzecz z Ikei to oczywiście są yy, ciasteczka, których też nie mogło zabraknąć. Miałam je zjeść po drodze, ale byliśmy w McDonaldzie, więc no więc nie. Yy, I przejdźmy do następnych rzeczy, które Wam pokażę. Pokażę. Oczywiście byłam w Nano Nana, czyli moim ulubionym sklepie, najlepszym sklepie na świecie. W Kielcach go nie ma, w Krakowie w każdej galerii. W mojej głowie sklep Nano Nana słynie z tego, że ma bardzo cudowne rzeczy do domu. Coś takiego jak Home and You, tylko dużo, dużo taniej i dużo, dużo fajniej.
Yy, I praktycznie zawsze jak tam wchodzę, to kupuję sobie kubek z sową i jeden kubek z sową, w którym bardzo często piłam, już wszyscy znacie i bardzo też o niego pytacie. Drugi duży kubek z sówką sobie też kupiłam, on kosztował dwadzieścia pięć złotych, ale to jest z tych, wiecie, takich dużych kubków, rewelacyjnych. One są tak słodkie, tak przepiękne, no nie da się po prostu wyjść stamtąd bez kubka. Ale kupiłam sobie także za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt miseczkę na płatki z mlekiem, ponieważ moja taka zwykła niebieska z Ikei mi się popsuła. No popsuła, po prostu pękła przy myciu. Ta jest troszeczkę mniejsza, no ale jest urocza. Tak, takie mniejsze porcje będę jadła po prostu tych płatków. Nanu Nana ma także wiele rzeczy fajnych do pieczenia. I między innymi po raz pierwszy tam w Polsce spotkałam się z patykami do cake popsów. W zeszłym roku je kupiłam, teraz dokupiłam jeszcze. Mają je w odcieniu właśnie białym i takiego wściekłego troszeczkę różu. Za piętnaście złotych, niecałe czternaście dziewięćdziesiąt, sto patyków. Takich grubych, fajnych, więc jeżeli chcecie robić cake popsy, a wiem, że to jest teraz coraz bardziej popularne i modne, szczególnie na imprezy, no to kupcie sobie te patyki, bo są naprawdę świetne. Formy do cake popsów również tam znajdziecie, takie jak ja ostatnio Wam pokazywałam w poście, jak się robi cake popsy, tak bardzo szybko. Link macie na dole. Nie róbcie ich tak kręcąc w rękach, potem mrożąc i tak dalej. Możecie sobie zrobić takie mniej słodkie cake popsy, czyli do zjedzenia dla każdego ze zwykłej formy. I takie formy także znajdziecie w Tesco za trzydzieści złotych. Ja mam taką za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bo była z gazetą i jest równie dobra jak ta za trzydzieści. Ale jeżeli nie spotkaliście tego w gazecie, to tak jak mówię, w Tesco, w zwykłym Tesco na hali możecie znaleźć dwa albo trzy rodzaje ym, tych foremek do cake popsów, które po prostu różnią się tylko wielkością tych kulek. Ale co sobie jeszcze kupiłam, a propos właśnie tych cake popsów. Kupiłam, mia, chciałam sobie kupić, kupiłam, miałam, chciałam, tak. Chciałam sobie kupić plastikową taką podstawkę do cake popsów, bo to u mnie był zawsze największy problem. E, robiłam tak, że mm, brałam tą osłonkę taką do kwiatków z Ikei, tam wsypywałam cukier albo sól, oczywiście na dole jeszcze musiałam kartkę położyć, żeby się tymi dziurami to nie wysypało. No i tam do, do tej soli wtykałam te cake popsy. Wyglądało to fajnie. Tylko był ten problem właśnie z tą, z tą, tą ziarniną, która była tam wsypana. No ale są właśnie specjalne też podstawki do cake popsów. Tu się tych cake popsów mieści dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście. Mało i nie mało, no. trzydzieści złotych chyba ta podstawka? Tak, trzydzieści złotych. Chciałam taką plastikową sobie kupić na internecie, ale nie było na magazynie, więc no nie chciałam już dłużej czekać. Kupiłam sobie po prostu taką porcelanową bodajże. Jest ciężka, ale myślę, że to jest właśnie ten plus, że te cake popsy nam się nie będą razem z nią przewracać. Mm, więc to jest taka, taka rzecz, taki gadżet, który no trochę jest must have, bo jak ja robiłam pierwsze cake popsy, to Zrobiłam i wow, jak ja mam to podać, w co mam to wtyknąć, że tak powiem. Więc wtedy wzięłam, pamiętam, kartonowe pudełko, tam zrobiłam dziurki i tak wsadzałam. Później wsadzałam w pomarańcze, co tak nawet wyszło, ale no to jest po prostu profesjonalne. No i kupiłam sobie także rameczkę za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt w pięknym fuksjowym kolorze. Już do nowego mieszkania będzie. Oczywiście ja nie jestem wielką zwolenniczką ramek stojących gdzieś na półkach, ponieważ uważam, że to są takie durnostajki tylko, które wyciera się ciągle, ale do powieszenia na ścianę jak najbardziej tak. Takie rameczki były jeszcze w kolorze błękitnym i zielonym. Urocze są, naprawdę fajne. To jest zwykły plastik za dwie dychy. Trochę się, myślę, nie opłacało, no ale ma piękne, piękne wykończenie, więc jedną sobie musiałam wziąć. A co będzie dalej, no to wiecie, na szarej ścianie, jak się powiesi takich ramek kilka kolorowych, obłędnie. To będzie w ogóle coś na temat czego też będę musiała Wam zrobić post. Przechodząc dalej, mamy ciuchy. Tak sobie tylko przechodziłam po galerii, szukając adidasów nowych na siłkę, yy, które oczywiście kupiłam, ale nie są na siłkę. Yy, I, I oczywiście musiałam wejść do Stradivariusa. Zobaczcie, takie piękne, koronkowe koszuleczki mają. Tutaj mam taką samą granatową, kupiłam sobie dwie, bo nie mogłam się zdecydować na jeden kolor. Yy, cudowne są, to są eseczki, yy, takie troszeczkę luźniejsze, naprawdę rewelacyjnie piękne. Yy, dalej sobie kupiłam t-shircik do spania z napisem Cheers Bitches w kropie za piętnaście czy dziewiętnaście złotych. Kupiłam sobie także taką luźną koszulinkę z rękawem trzy czwarte w New Yorkerze bodajże. Takie, wiecie, cienkie, luźne, może do spania, może tak tylko do dresów. No po prostu coś fajnego do latania. No i ostatnią rzeczą <laughs> jest koszulka, którą, którą fajnie już polubiłam. Nie pomyślałam nigdy, że mogłabym coś takiego założyć, ale odkąd um, nie tyle schudłam, co fajnie sobie zbudowałam mięśnie i co zgubiłam tkankę tłuszczową w niektórych partiach ciała, szczególnie z dolnej partii brzucha, yy, mogę sobie pozwolić na takie krótkie koszulki, które odsłaniają właśnie tą najgorszą część, której każdy się chce pozbyć, czyli tą naszą tak zwaną oponkę. U mnie zniknęła, więc razem ze zniknięciem tej oponki pojawiła się nowa koszulka, która będzie odsłaniać mi właśnie tą część brzuszka razem z połową pępka. Do tego kupiłam sobie także nowe dresy na siłownię, które zobaczycie tutaj, yy, ponieważ są już w praniu. <laughs> Musiałam w nich wczoraj już iść na siłownię, nie mogłam się powstrzymać. Naprawdę świetne, rewelacyjne, bardzo milutkie, yy, z New Yorkera też bodajże. No i na sam koniec chciałam Wam pokazać buty. Poszłam po buty na siłownię, bo mówię, przydałyby mi się nowe buty. No i potem sobie myślę, a może jednak buty do chodzenia, więc kupiłam sobie buty do chodzenia.
W kolorze, w fasonie, takim jakiego bym w życiu nie kupiła, takiego jakiego nigdy nie miałam, a w dodatku mają olbrzymi napis, czyli to są trzy rzeczy, przed którymi zawsze się wzbraniałam, ale jak je zobaczyłam, jak je przymierzyłam, no to po prostu rewelacja. Gorzej tylko, że, bo to jest trzydzieści osiem i, i, i dwie trzecie, wyglądają strasznie na wielkie. Przepiękne butki moje nowe adidaski w kolorze białym, z niesamowicie wielkim napisem i olbrzymie się wydają, ale nie, są naprawdę malutkie. Ja mam taką małą stópkę, nic na to nie poradzę. Przepiękne. To tyle chyba na dzisiaj. Wszystko Wam pokazałam, co Wam miałam pokazać. Jak już mówiłam, obiecałam, że już wracam z powrotem do Was, więc możecie z powrotem wszędzie wchodzić, wszystko śledzić, codziennie patrzeć na YouTubie, na blogu, na Facebooku, bo tam cały czas jestem. Na Facebooku jestem non-stop i na Snapchacie też jestem non-stop. Na dole zobaczcie sobie wszędzie linki i dajcie kciuka góry, w górę dla, dla, dla mnie. Na dole możecie sobie zobaczyć linki i przede wszystkim dajcie kciuka w górę dla tej dzielnej panny młodej, która już jest mężatką. Buziaki, do zobaczenia niedługo, cześć!